Recording.
Dzień dobry. E, chciałem nagrać takie pierwsze wrażenia z jazdy, no ale wiosna zdaje się wycofała, mamy dziewięć stopni. Weekend ma być ciepły, to może coś jeszcze nagram. Pod poprzednim filmem pojawiły się, pojawiła się dyskusja na temat e, tego, czy u mnie jest ten e, steering wobble, shimmy i tak dalej. Otóż siedemdziesiąt pięć na godzinę. Nic się nie dzieje. Jak widać w lusterku może, to ja mam kufer czterdziestodwulitrowy. Yy, I nie ma tutaj absolutnie tego efektu u mnie. Ja też yy, wracając tym motocyklem yy, z Łodzi, z salonu na autostradzie, yy, nie odnotowałem żadnych yy, niepokojących efektów, a żeby dotrzeć maszynę, ja tam bardzo mocno rotowałem sobie tą prędkość między dziewięćdziesiąt a sto czterdzieści na godzinę, czasami licznikowo trochę więcej, oczywiście, oczywiście przepisowo. Nie ma u mnie tego efektu absolutnie. Także spoko. Gdzieś tam któryś z użytkowników forum K T M Adventure, Super Adventure Poland wymieniał sobie te ciężarki, bo po dwudziestym drugim roku były większe ciężarki w kierownicy i u niego, u niego z tego, co było widać na materiale, znacznie to pomogło, więc może jeśli ktoś ma dwudziesty pierwszy rocznik, może powinien na to zwrócić uwagę. Teraz też jest zimno, więc e, olej w amortyzatorze skrętu jest e, chłodniejszy, gęstszy, może, może to pomaga. Nie wiem, no u mnie nie ma turbulencji, także ja się cieszę. Gdzieś tam przy wielu różnych motocyklach zdarzają się tego typu tematy i na forum Afryki Twin, czy też, czy też na forum K T M-a u niektórych wymiana opon na inne zlikwidowała problem, więc jeśli ktoś ma ten model nowszy niż dwudziesty pierwszy rok, czyli dwadzieścia dwa i w górę, z już z większymi ciężarkami, a dalej ma ten problem, to może czas pojechać na wulkanizację i sprawdzić, czy ta opona nie jest wyząbkowana, czy jest, yy, czy nie jest gdzieś jakaś jajowata, yy, i czy jest koło dobrze wyważone, bo to też może się zdarzyć, że, że nie, że koło nie jest dobrze wyważone. No nie są to jakieś opony premium, bo K T M daje tutaj Mitasa, niby super stworzony pod ten model, ale no wiadomo jak jest. Nie, nie jest to marka premium, e, nawet w markach premium mogą się zdarzyć jakieś buble. Może akurat trafiliście na bubla.
E, ja może sobie jeszcze e, tempomat włączę. E, zobaczmy. siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć. Nic się nie dzieje. Zejdźmy tam pięć niżej. Nic się nie dzieje. W Afryce z kufrem to już bym miał tutaj grube łopotanie. sześćdziesiąt dwa plus pięćdziesiąt osiem. O, jakaś dziura była, bo raz chwilę się zachwiało, ale no nic tutaj się takiego nie dzieje. Także <laughs> szczęśliwie akurat z tym mam, z tym mam spokój. Po podobnych przygodach w Afryce nie chciałbym tego <laughs> widzieć w swoim nowym motocyklu i pewnie by mnie to irytowało i stawiam, że pewnie nawet by, <laughs> pokusiłbym się, pokusiłbym się o wymianę nowych opon na jakieś inne, żeby tego nie mieć. Eee, Także spoko. Przy stu czterdziestu ktoś tam się pytał, czy, czy, czy mam jakieś niepokojące yy, trzepotanie kierownicą. Ja nie będę, przepraszam, puszczał kierownicy przy stu czterdziestu, ale też nie zauważyłem, żeby, żeby tam była jakaś, e, jakaś wibracja, jakaś chęć yy, do latania tej kierownicy lewo-prawo. Ja w Tracerze, którego miałem, e, w Tracerze M T zero dziewięć, czyli te pierwsze modele przed siedemnastym rokiem, one miały krótszy jeszcze wahacz z tyłu niż te późniejsze, więc ten przód był mniej dociążony i gdzieś tam w okolicach licznikowych stu sześćdziesięciu ten przód się robił taki niespokojny. Tutaj, tutaj tego nie, nie, nie zauważyłem. Także na razie spoko. Ja jeżdżę sobie na y, ustawieniach, y, bo to może być dla niektórych istotne. Y, zawieszenie mam na auto. Na razie testuję, jak to działa, y, i wysokość y, na standard, czyli on mi tą trzyma tą standardową wysokość i anti-dive włączony. Także to tyle. Y, pozdrawiam.